Bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z drugiej edycji serwera Projekt Epic. I dzisiaj będziemy po prostu robili otwarcie serwera. Jest ze mną jeden z youtuberów FX oraz Mr.SzaKal, czyli jest na
Ej.
Cześć.
zasadzie trzech youtuberów.
Cześć.
Gada w końcu, halo.
Siema, siema.
Dobra, i obecnie mamy 7 graczy online. I tak, na wstępie chcę dodać i w zasadzie zaznaczyć najważniejszą kwestię, mianowicie serwer ten jest publiczny, nie tak jak tamten był
Tak.
Prywatny?
niepubliczny, ten już jest publiczny, tak, czyli może grać dosłownie każdy, kto tylko chce, a żeby założyć drużynę i wziąć udział w rozgrywkach serwerowych, takich jak właśnie były w pierwszej edycji, należy po prostu zebrać sobie grupkę minimum 4 osoby, maksymalnie 6 i wybudować twierdzę i tam resztę szczegółów podam już na serwerze. Po prostu trzeba minimum 4 osoby, żeby wziąć udział i może wziąć w zasadzie każdy.
Okej.
Tak więc co, ktoś chce coś powiedzieć na starcie, czy lecimy od razu do parkura i innych eventów z
No.
Lecimy.
okazji otwarcia?
Od razu będzie można.
I
Lecimy.
Dobra. Okej, to ja zaznaczę, na czym polega parkour. Aha, sorry, zapomniałem, że postawiłem barierę.
<laughs> Na czym polega parkour?
Na czym polega ten parkour? Mianowicie tak, jest 5 pięter, każde piętro kończy się takim checkpointem i po prostu kto pierwszy na górze, na samej górze, ten wygrywa.
Kurde. Bliet.
Do wygrania w tym parkurze jest jedno jajko spawnujące krowę.
Osobnika.
Nie, nie, osadnika, nie ma szans. Jedno jajko spawnujące krowę. Tak więc, czy wszyscy są gotowi? Ktoś jest niegotowy?
Tak.
Wszyscy gotowi.
To co?
No może zrób bariery bloka jakiegoś, żeby nie było, że ktoś zacznie wcześniej czy później i po prostu no.
Ej, ale
Żeby ktoś nie miał game mode'a jedynki.
Aha, w sumie tak. Game Mode 0.
Mimo...
Wszyscy admini Game Moda 0 włączamy.
już.
Może zablokuj tu flya
Ja i tak nie będę
Ja jestem
na tym.
Ej.
parkura, bo ja i tak będę nagrywał.
Ale jak...
jako nie admin.
Ej, ale jest minus.
Cisza, chłopaki. Jak ktoś ma opa, to i tak będzie mógł mieć flya. Dobra, jaki jest minus? Kto mówi, że jest minus?
Ja.
No.
Bo można popychać.
No to spoko.
To się jakby...
No to dobra.
No to dobrze.
<laughs> Ktoś będzie stał na 160, no to rura z nim go na glebę, nie?
Te.
No nie, ja już będę miał fokus, no.
Dobra, dawajcie, kurde.
Panie, ale to wysokie jest.
Dobra, start.
To już zaczynamy?
Dobra, 3, 4, start. O, ktoś już tam zaczął.
Aś kurwa ja robił, przepraszam.
<laughs>
Nie klik miocie.
Nie umiem parkura.
No i wiadomo, kto spadnie, musi wracać z powrotem i leci od nowa.
Od początku. O, jak przykro mi, zombiak.
No ja nie jestem w stanie skoczyć dwóch bloków, tak, więc jest wesolutko.
Cześć.
Czemu Szakal nie skacze?
Bo ja nagrywam.
No ja, ale dupia i już jestem w dupie.
A poza tym, Frankosz, i tak
Nie, nie skocz.
Gdzie?
jestem do dupy z parkurami, więc...
Ała, i spadłem na glowstone'a oczywiście, się obrażenia zadałem, no tak.
Mi parkury nigdy nie idą, więc...
No. <laughs>
Shit! Byłem w takiej 1/3 pierwszej ich części, ale ktoś tam leci ładnie na samym przodzie.
Fox.
Ja na początku ładnie leciałem, ale mnie kurde FX zrzucił. Czy to mi...
Wy już tam jesteście, Panie Boże.
<laughs>
Shit. Mi trochę spacja się przycina, ale
Kurw.
Ale jak powiem, to jest mój pierwszy parkour i nieźle idzie, jak tak powiem.
Aleksandra.
Dwa bloki przeskoczę.
Ja pier...
No nie.
Zacznijmy od tego, że na razie mamy na tyle fajnie, że nikt nie jest w stanie przejść pierwszego etapu. Nice Zombie, czy ty chciałeś mnie strącić?
<laughs> Nie. Jeszcze.
No ja pizgam.
Shit!
Nie bluźnij Janas, bo to się nagrywa.
Nie bluźnie, nie bluźnie.
Nie wcale.
U mnie też. Ja angielskiego nie znam.
Kurczę, no i spadłem.
Ja mówię prześcieradło, bo w zasadzie to jest prześcieradło.
Suka bliet.
Chyba.
O, jak przykro.
Shit.
Wy zapewne już tam wygraliście grę, nie?
No nie, wszyscy w zasadzie są na dole.
Pomijając mnie, bo ja i tak kurde nagrywam, ale i tak tylko tak próbuję ten przejść normalnie.
Kurwa, gościu. W chacie. No i...
Brawo.
Bo co?
Czy ty stracił Franka?
Ej.
Kto przeszedł pierwszy etap?
Czy ja jestem najwyżej?
Nie wiem, a gdzie jesteś?
Tutaj.
No tak, Zombiak jest najwyżej. Już kończę etap.
A no, bez kitu.
Ja ci współczuję, jak spadniesz na samej górze tego etapu, bo tam będzie bardzo łatwo spaść.
Pewnie tak będzie.
Spaść. No cholera.
Tak.
Ale ja się założę, że ktoś na ostatnim skoku do wina się po prostu spadnie na sam dół, nie?
<laughs>
Ale wiesz, że tu jest 5 pięter, nie?
No.
No i to jest pierwsze piętro i nie jesteśmy w stanie.
To jest chyba 100 ileś
Pisali
No,
kratek.
za łatwe.
powiem ci, ja nas O!
To ma 180 kratek.
Możemy zrobić coś takiego, że po prostu
Ej, nie!
Ja to widziałem!
O Boże, zombiak!
Ja to widziałem, jak spadał, jeszcze to się nagra. Janas, ty to będziesz perfekcyjnie widział u mnie na filmiku, jak zombiak spada na dół.
No. Spoko, spoko.
Ja tego nie umiem zrobić tam na górze. Ni ciula tego nie zrobię, nigdy.
Janas, można też po prostu coś takiego zrobić, że ustalisz jakiś określony czas, na przykład półgodzinny i kto po tych pół godzinach jakby zajdzie najdalej, to wygrywa.
Wiesz, jakby za długo trwało.
No powiem ci, że
Kurw.
Wygląda na to, że to się nie skończy za szybko.
Nie, ty cioto głupia zarąbana właścicielu, ty. No i dobrze ci tak.
Spadł.
<laughs> Okej.
Ej, Szakal, bo ty tam latasz i nagrywasz, nie?
No.
Sprawdzaj, kto gdzie był i tam na bloku, na którym ktoś spadł, po prostu stawiaj tabliczkę z jego nickiem. I jak ktoś przejdzie dalej, to tamtą usuwaj i stawiaj tabliczkę z następnym.
Dobra.
Jedna rzecz. Ja umarłem i ktoś zabrał moje itemy.
No.
<laughs> O Jezus, nie ustawiliście fall damage'a.
O, wow.
A bo jak się spadnie na glowstone'a, to się właśnie są zadawane obrażenia.
Dobra, kto ma totem nieśmiertelności? Przyznawać się. <laughs>
Ja nie.
Ja nie mam.
Ja do wody spadałem cały czas.
O nie, muzyczkę muszę przyciszyć. Bliet. Za głośno.
A ty zeszedł sobie złote jabłuszka, nie?
Za głośno muzykę mam.
Kurwa mać.
Jezu, prawie się zabiłem.
Dobra. Będzie gitara się ma.
Ale i tak poproszę TPK z powrotem.
No ja pierdzielę.
Czekaj, bo ja się pogubiłem, gdzie kto jest teraz.
Nie mam jeszcze własnej tablicy.
O, ten ma! Ma, już wiem, kto ma itemy.
Kto?
Ten, co się nie przyznaje, Janas.
Tak, oczywiście, że ja mam. Ty, ja mam, no.
No to skąd masz te...
<laughs>
Ja mam to. Nie, nie.
Ale nie, bo ja mam
No ty cioto,
Kurde,
wyłączone te.
ty cioto.
naprawdę?
Nie rzucił.
Ej, znowu ktoś się strącił.
Nie! Sam spadłem.
On mnie zrzucił chłop.
Czego wy się tam po prostu nie przebijecie przez wszystkich?
Szakal, ale
No bo się nie da.
Jak dla mnie to jest spoko, że tam wszyscy stoją, przecież to jest taka wyrzutnia.
stawiaj.
Ale nie da się przez wszystko.
No to jest Szefix, lecisz.
O!
To znaczy mi?
Ej, Szakal, ale ty wiesz,
Nie, spadaj,
Czekaj, czekaj.
że ja byłem...
spadaj.
On już, o.
Co?
No i rzeczywiście racja.
Co, ten zombiak?
Że... No kur!
Nie.
Nic, dobra, już nic.
Ten co był... O, okej.
Sam spadłem. Aha, zombie.
Prawda?
Kto tam spadł teraz?
Tak.
Fox, dobra, Fox, Fox.
Jakby ja byłem o wiele dalej, to teraz, że tabliczki stawiasz tyle XD.
No.
Chociaż nie powinno się mówić.
Oj, dobra, stawiam tam, gdzie widziałem.
A, nie! No, tylko wiesz, nie stawiaj tabliczek konkretnego gracza, tylko stawiaj tego, co jest najdalej, co najdalej doszedł.
Aha, no dobra.
Pamiętasz, gdzie był zombiak?
No to ja.
No.
Ja byłem na pierwszym jakby tym bloku, gdzie tam było wszystko praktycznie...
Na górze, wiem, pamiętam.
A jest tabliczka ze mną chociaż?
Nie.
Kurna, ja się tutaj... Ja to zaraz się tak striggeruję na tym.
Dobra, łatwo. To tutaj? Okej.
<laughs> O nie.
Zjeżdżaj. <laughs>
<laughs> O nie!
Widziałem to.
Co znowu? Nie tak? Ej,
I chciałeś mnie strącić, kurde. Ej, nie!
ej, ja przeczuwam, że to będzie znów półtorej godzinny filmik. Jak ostatnio.
No, troszkę może trwać.
Zakrztusiłem. Zakrztusiłem. O nie, żarcia nie mam.
W każdym razie...
No ej, zapomniałem. <laughs> No.
Witam ponownie.
Ale keep inventory został.
Ej, bo ja jakby nie mogę biec.
Chociaż nie wiem, czekaj, nie do Janaza, do kogoś innego. Trzeba i nie wiem, niech mnie ktoś tam tepnie najlepiej. Bo to, że nie ustawi... Najwyżej ustawcie tam, najwyżej set spawna. Ustawcie póki co.
W takich większych tych płytkach powinien być te spawny.
Bo to lipa trochę.
Wpisz ukośnik parkour.
O, już? Pięknie.
Cały czas był.
No kurde, ja nas.
Boże, jak ja tu mam przeskoczyć niby, nie?
Był? Dlaczego nikt mi o tym nie mówił?
Po co ci to było wiedzieć? Ej, słuchaj, Antonius, nie strącaj mnie.
Wróciłeś mnie wcześniej, więc wiesz.
No, co za Judasz?
<laughs> No, akurat sam spadłeś.
Ja cię strąciłem, bo miałem ku temu pełne prawo.
U. A kto ci je nadał?
No, trąć.
No.
<laughs> No nie!
Zombiak, proszę cię, ale tak głośno się nie śmiej, bo to później będzie na nagraniu.
No,
A wy się tym przejmujecie?
Tak, ale później mi kurde subskrypcje odchodzą.
No i ciul znowu spadł.
O, a i poleciał, poleciał.
no, zauważyłem. Ale nie, teraz ci przyszło, teraz masz 30.
Tak, miałbym 40.
No, nie, nie! Ile was tutaj?
W ogóle dalej, nie wiem, tutaj jest tabliczka chyba z jednym i nie wiem, dlaczego to dalej nie jest zmienione.
Nie wiem, ktoś tam postawił i...
Nie wiem. Gdzie wy tam? Wy tam jesteście, o panie.
A zresztą.
Słuchaj, Judaszu.
To już wchodzi na drugi etap teraz. A jeszcze nie tak zaraz, bo jest
No nie!
O, Adrian jest. Siema, Adrian.
Jestem, jestem. No ja.
Shit.
Do połowy doszedłem dopiero.
Cześć, Fox.
Zombie.
Nie, no i nie doleciałem.
O, naprawdę. Znowu, to ten sam błąd, w tym samym miejscu.
Jaki?
Kurde, kto mnie zrzucił?
O.
Ja?
Tam spadłeś akurat.
No nie możesz wskoczyć na pierwszy blok.
O, ty ciulu. Zły człowiek.
Dwóch pod rząd.
Naprawdę. Jeszcze raz mnie ktoś tam no, teraz nie Epix, kurde.
Trzeba było tyle nie pić.
Kto...
<laughs>
Jakby ja to speedrunuję, ale jakby co to za problem, tylko no.
No ja pierdzielę.
Co ty tak się denerwujesz, zombiak? Okresu
Po co denerwacja?
Bo ja teraz cały czas na tym samym bloku spadam.
Okresu dostałeś?
Co nie?
<laughs> Nie wcale.
A można?
Okresu może dostać.
Nawet trzeba.
<laughs> Okej.
Tak.
Naprawdę, Antonius?
Tak.
Nie no, nie zrzucę go.
Co ty planujesz zrobić?
Nie mam jak.
Trzeba przechodzić szybko.
Próbuję cię zrzucić.
Chodź. Chodź.
Jakby nie wiem w ogóle po co na shifcie tu chodzić. O już. <laughs> Już, tyle.
Widzę, zombiak leci na ten. I tak zepchać zombiaka nagle.
Nie próbuj.
I tak nie mogę, bo kurde przecież na kreatywie jestem.
O, ej, ciężko będzie. Nie!
<laughs>
Kurw!
Też kobieta.
Nie wiem, nie wiem.
XD się kłócą na grupie klasowej, bo mieli turnieje z biologii.
Dobra, nie mów mi teraz, to mamy zadane z historii, gramy klanówkę.
Z biologii mieli turnieje, nie? I dostali mało procent, bo się nie uczyli kompletnie do tego. Część, tylko jedna osoba. I teraz <laughs> nazywają się nawzajem chamami.
Cześć, Adi.
Ej, kto używa wody?
Oj.
Kto używa wody? Ej, ja też chcę tak.
Admini, bo oni chyba tylko mogą budować.
Ja nie używam wody, bo kurde ja nagrywam.
No ja
Ej, Adrian leci kozak.
Niam, niam, niam.
Aha.
też byłem dopóki...
Chwyciłeś ten moment, to się tak wszyscy nawzajem, to tak wszyscy się nawzajem spychaliśmy.
<laughs> Dlaczego?
Ty, jeszcze się okaże, że Adi przebije tego zombiaka.
FX, a co to jest za bagowanie się blokami? Nie wolno.
Fajnie by było, gdyby ktoś miał ender perły teraz, nie?
<laughs>
To są
To było coś.
Są oszczerstwa.
Zablokowane chyba.
To są wymówki.
Oj, tam nie znasz się.
Nie macie na elekcji. No miałem problem z internetem.
Aha.
No szkur.
Ty, bez kitu.
Doszedłem dalej niż FX, jestem przy końcu.
Nie zauważyłem tego.
Co?
Adrian. <laughs> O panie.
No ja nie umiem w parkura.
Ja też nie, dlatego nagrywam.
Ej, jakby tak daleko,
Ja
Ja też.
jakby tam te bloki jeszcze
jestem na samym końcu. O nie!
Zobaczymy na OX.
Boże.
Kur.
Co?
Na
Zobaczymy
Spadłeś, Franek?
samym końcu spadłem.
na OX.
O kurde.
Hehe.
Czyli co, Franek był najdalej?
Są jeszcze po tym parkurze będą jeszcze jakieś konkurencje?
Nie, zombiak za Adim.
Co?
W tym
Ja doszedłem
No
parkurze są jeszcze jakieś
dalej niż FX.
ja...
konkurencje?
Byłem przy samym końcu.
Jeszcze chciałem Event Ox zrobić.
Może jakieś PvP?
Nie ma jeszcze areny.
Ale w normalnym świecie jest chyba PvP.
No.
Tak ogólnie.
Ta.
No na tej edycji jest już.
Co to jest, kurde?
Co? Gdzie?
Tepnij mnie.
Kto mnie tepnął na spawn?
Ja nie.
Ja nie.
Franek, ukośnik.
Kurde, źle wpisałem.
Mhm.
Miałem się do ciebie tepnąć i źle wpisałem.
No wtepłeś mnie.
Ile to już...
No,
Niektórzy tutaj wiszą w powietrzu.
miałem się do ciebie tepnąć na parkura, a...
Co? Co? Ja nie... Kto to powiedział? Antonius?
Ale co?
Może ktoś wisi w powietrzu.
Ludzie wiszą... Ludzie wiszą w powietrzu.
No nie, no daleko byłem.
Niektórzy.
No jak
O kurde.
No to...
są powieszeni, to inaczej mają wisieć.
<laughs> W powietrzu to tylko ja wiszę, bo ja nagrywam.
<laughs> Na linie, nie?
Przeca.
Czarne humorki.
Mów za siebie, dobra?
Schody do nieba, schody do nieba, inwalida.
Psychologu jeden.
Tak.
No tu chodziło mi o Janaza.
Kurde.
Psycholog zadychę.
Co ja?
Pomyśl trochę.
Mam challenge'a.
To się...
Bierze diamenty i ile razy spadnie, tyle daje właścicielowi.
Kurde.
Ciekawe.
Noż.
Zobaczymy, czy Foxowi się uda.
Tyle bierze wygrany, o tak. To już tak straciłem, yeah.
Ty! Fox przebił Adiego i Zombiaka.
Kto?
Co? Gdzie jest?
A to
He! W wodzie.
Cool.
Kto? Ej, kto przebił?
Fox. O dwie kratki.
A Franek był przecież prawie na końcu.
się buduje do góry.
Nie widziałem. Nie widziałem tego.
To co to za sędzia z ciebie?
Nie! No ty!
To co, może...
Sędzia za dychę.
Ty, Janas, to może wyjść z tego, z edycji, skończyć edycję, co ty na to?
Prawie na samym końcu.
Dobra, to zakończymy tą edycję?
Tak. Dziękuję, dobranoc.
Dawajcie rozpierdziel na koniec.
Gdzie nie? Cyk, cyk, serwer zamknięty. No to.
Nie no, nie jestem Rudzik.
No.
<laughs> Weź ty.
Nudny ten serwer nie działa, nie? Ciach, nie ma serwera.
Czy ty tylko mnie obserwujesz, czy jak?
Tak, nagrywam jak się idzie.
Podniecasz go.
<laughs> Jarasz mnie. <laughs> Ej, Fox.
Sorry.
Zombiak.
Teraz tylko ktoś mnie zepchnie.
Co? Co? Tak można?
Ktoś mnie zepchnie na ważnym momencie.
Nie.
Co się stało?
Nie, nic, nic, nic.
No.
Nic. Miałem ciekawą propozycję. Nie rób mi tak.
Widzę tam się
O!
No nie.
dobra.
Won. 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 No, won.
FX?
<laughs> Co ty, FX, kombinujesz? Bo ja to widzę.
<laughs> Ja nic nie robię.
Nie wcale.
Kurde!
No wiesz, trzeba...
Zombiak?
To chyba nie jest uwzględnione w regulaminie.
Ale co?
Co?
O.
A co jest?
Nic, nic. <laughs> Absolutnie.
FX, ja to widzę.
Ja chcę zobaczyć, czy to...
No nie no.
Co?
Aha, bo ja tu mogę budować, to nie zadziała, kurde.
Gdzie są itemy, gdzie są itemy, gdzie są itemy?
Janas, Janas.
Nie ma itemu.
Janas, Janas, odwróć się i patrz na to, patera.
Co jest?
Czekaj, to trzeba się dobrze ustawić.
No oż!
Gdzie ty jesteś? A.
A!
No.
Znowu!
<laughs> Co ty zrobiłem?
No i teraz mi nie wychodzi.
Ja nawet do końca tego pierwszego poziomu nie dojdę, nie? A ja się boję, co by, jakbym przeszedł, co jest na drugim, nie?
Nie, drugi na pewno łatwy. O Jezus, co wy tu robicie?
Gdzie tam? Trudniejszy.
Kurde. Nie, wszyscy są w zasadzie poziom ten sam, no nie?
No nie.
Tylko ten poziom, po tym poziomie jest checkpoint po prostu.
Uff.
Dobra, spokojnie. Pierwszy parkour jest, ale dobrze, razie dobrze idzie. Nie spróbuj tylko mnie gościu zepchnąć. Na dole sporą ilość dirta. Nie no, popatrz, ej. Za siebie, Frank, Frank.
Co?
Za tobą również spadł. Właściciel stoi w miejscu. Kurna.
Cholera.
Mister SzaKal zwyciężył, co?
Nie, ta.
Nie, ja tylko tak ten przelecie.
Kurde!
Co tam do końca już dochodzi? Coś tam do końca.
Nie, ja tylko nagrywałem, więc nie bój się.
Tak.
Tam gdzie FX był, to ja tam cały czas teraz spadam, nie?
Tu się
Nie
Ale ktoś na...
da wskoczyć?
no, ja też tam.
Boomer.
Co?
Wszędzie się da.
Boże.
Wcześniej to było chyba jakiś skok 3+1 albo 4+1.
Kurde.
<laughs> Nie wiem, ja tak myślę, żeby to jakoś
No nie.
Kurczę, za późno skok wsunąłem.
25-minutowy odcinek zrobić, bo kurde i tak nie ma sensu, że i tak.
Ja pier...
No, nie, nikt chyba nie da rady. To co, kto ostatecznie był najdalej?
No nie. Fox, widziałem, Fox był chyba najdalej.
Fox.
Cichej.
Obecnie Fox. Czemu tu jest woda wylana?
Zobaczymy. Teraz chwila prawdy.
Ja doszedłem trochę dalej niż Epic.
Kurde!
Ktoś tam idzie, ktoś tam idzie.
No. Idzie końcówkę.
I teraz patrzą w górę. Na ostatnim się wywali, na ostatnim się wywali.
Jak? A, on ze shiftem to robi!
Idzie,
Każdy chyba to
Się wywali na stówę.
idzie, idzie.
Na stówę na ostatnim się wywali.
O naprawdę, nie!
Mówiłem, mówiłem.
Nie zauważyłem. A, czekajcie.
Twoja porażka była iście spektakularna.
Teraz dajcie mi ostatnią próbę. Ostatnia szansa dla mnie. Ja to teraz nie wiem.
Dobra, jak spadniesz do wody, jest tyle.
Mam pomysł.
No i wtedy będzie inny ten.
Dobra, to ja skończę nagrywać, bo to nie ma sensu i tak, więc ja podziękuję w tym miejscu.
Inaczej.
Kurczę.
Dziękuję, do widzenia, pożegnajcie się koledzy.
Teraz rąbię ze zdenerwowania złote jabłko.
Dobra, nara wszystkim.